W samym środku nocy, gdy drzwi wejściowe trzasnęły za rodzicami wyjeżdżającymi na wakacje, mój brat bliźniak, Kamil, podszedł do mnie z nożem w ręce i powiedział: teraz jesteśmy sami i wszystko się zmieni. Zamiast strachu, poczułem dziwny dreszcz podniecenia, bo w jego oczach nie było agresji, tylko desperacka prośba o zrozumienie, która wywróciła mój świat do góry nogami. To, co nastąpiło potem, było początkiem lawiny kłamstw, zdrad i wyborów, które zniszczyły naszą rodzinę na zawsze. Byliśmy identyczni, ja, Michał i Kamil. 25-letni bliźniacy z małego mieszkania na Pradze w Warszawie. Od dziecka dzieliliśmy wszystko, pokój, ubrania, nawet przyjaciół. Ale pod tą powierzchnią zawsze czaiło się coś więcej. Kamil był tym odważnym, zawsze w centrum uwagi, z uśmiechem, który rozbrajał każdego. Ja byłem cichszy, bardziej introspektywny, zawsze analizujący konsekwencje. Rodzice, konserwatywni katolicy, wychowali nas w tradycji, gdzie rodzina to świętość, a odstępstwa od normy to grzech. Nigdy nie rozmawialiśmy o uczuciach, które zaczęły kiełkować w nas w okresie dojrzewania. Tej nocy, po wyjeździe rodziców, Kamil usiadł na kanapie i zaczął mówić. Michał, nie mogę dłużej udawać. Kocham cię. Nie jak brata, ale inaczej. Jego słowa uderzyły mnie jak grom. Wiedziałem, o czym mówi, bo czułem to samo od lat. Ale w Polsce, w 2026 roku, gdzie strefy wolne od LGBT wciąż istnieją w niektórych regionach, a Kościół potępia takie relacje, to było samobójstwo społeczne. Jesteś szalony, wyszeptałem, ale nie odsunąłem się, gdy jego ręka dotknęła mojej. Następnego ranka obudziłem się z ciężarem na piersi. Kamil spał obok, a ja patrzyłem na sufit, rozmyślając o tym, co zrobiliśmy nie fizycznie, bo granice nie zostały przekroczone, ale emocjonalnie. Przyznaliśmy się do zakazanej miłości. Co teraz? Rodzice wrócą za 2 tygodnie, a my musimy żyć jak dawniej. Ale Kamil miał plan. Musimy to ukrywać, ale nie zapominać, powiedział przy śniadaniu. Znajdziemy sposób, by być razem. Jego optymizm kontrastował z moim strachem. Wiedziałem, że to nie skończy się dobrze. W pracy, w małej agencji reklamowej w centrum Warszawy, nie mogłem się skupić. Kolega, Paweł, zauważył moją rozkojarzenie. Coś cię gryzie, Michał? Zbyłem go, ale w głębi duszy bałem się, że ktoś się dowie. Wieczorem Kamil wrócił z uniwersytetu, gdzie studiował prawo, pełen energii. Pomyślałem o wyjeździe. Może do Berlina? Tam jest swobodniej. Jego słowa brzmiały jak ucieczka, ale ja widziałem pułapki. Co z rodziną? Co z karierą? Nie możemy po prostu uciec, zaprotestowałem. Ale on nalegał, rysując wizję wspólnego życia.
Konflikt narastał. Tej nocy kłóciliśmy się po cichu. Jesteś tchórzem, Michał. Boisz się własnego cienia. Jego oskarżenia bolały, bo miały ziarno prawdy. W końcu ustąpiłem, obiecując, że pomyślę. Ale w środku nocy zadzwonił telefon. To była ciotka, siostra mamy. Coś się stało? Rodzice dzwonili? Nie, to był fałszywy alarm, ale przypomniało mi o sieci powiązań rodzinnych. Nie mogliśmy tego zrobić. Następnego dnia spotkałem się z dawnym przyjacielem, Tomkiem, w kawiarni na Nowym Świecie. Opowiedziałem mu hipotetycznie o znajomym w podobnej sytuacji. Tomek, otwarty gej, ostrzegł, w Polsce to trudne. Rodzina może cię odrzucić, społeczeństwo potępić. Jego słowa utkwiły we mnie. Wracając do domu, zobaczyłem Kamila z kimś, z dziewczyną? Nie, to była koleżanka z Unii, ale zazdrość ukłuła. Co to było? Zapytałem ostro. Nic, tylko rozmowa. Ale wątpliwości się zrodziły. Kamil zaczął naciskać na decyzję. Musimy powiedzieć rodzicom po ich powrocie. Zwariowałeś? Zniszczymy ich. Kłótnia eskalowała. W końcu, w przypływie gniewu, Kamil wyszedł, trzaskając drzwiami. Zostałem sam, z burzą myśli. Co jeśli to błąd? Co jeśli to tylko faza? Ale głęboko wiedziałem, że to prawdziwe. Dni mijały w napięciu. Kamil unikał rozmów, ja udawałem normalność. W pracy dostałem awans, ale nie cieszyłem się. Wieczorem, gdy Kamil wrócił pijany, wyznał, spotkałem się z kimś. Chciałem zapomnieć. Zdrada? Nie fizyczna, ale emocjonalna. Dlaczego? Bo ty się wahasz. Ból był nie do zniesienia. Tej nocy nie spaliśmy, rozmawiając do świtu. Musimy to naprawić, powiedział. Ale rana została. W połowie tygodnia zadzwonili rodzice. Wszystko w porządku? Kłamałem gładko, ale Kamil patrzył na mnie z wyrzutem. Jesteś mistrzem udawania. Jego słowa raniły. Zdecydowałem się na krok, zapisałem nas na spotkanie z terapeutą specjalizującym się w kwestiach LGBT. Może pomoże. Kamil zgodził się niechętnie. Sesja była w małym gabinecie na Mokotowie. Terapeuta, starszy pan, słuchał. To skomplikowane przez pokrewieństwo. Jego słowa podkreśliły tabu. Musicie rozważyć konsekwencje etyczne. Wyszliśmy zdezorientowani. Kamil był wściekły, on nas nie rozumie. Ja czułem ulgę, ktoś potwierdził moje obawy.
Konflikt wewnętrzny rósł. Kochałem Kamila, ale bałem się zniszczenia. W nocy śniły mi się koszmary o odrzuceniu. Rano Kamil zaproponował, zróbmy przerwę. Zobaczmy, czy to przetrwa. Zgoda bolała, ale była konieczna. Ale czy to koniec, czy początek? Przerwa trwała zaledwie dzień. Kamil wrócił wieczorem z kwiatami i gestem, który w naszym społeczeństwie oznaczałby romans, ale dla nas był desperackim wołaniem. Nie mogę bez ciebie, powiedział, a ja ustąpiłem, bo czułem to samo. Ale ta słabość otworzyła puszkę Pandory, zaczęliśmy planować przyszłość, ignorując ostrzeżenia. W pracy Paweł zaczął pytać więcej. Wyglądasz na zakochanego. Kim ona jest? Zaśmiałem się nerwowo, ukrywając prawdę. W Polsce, gdzie homofobia wciąż jest powszechna, nawet w Warszawie, coming out to ryzyko. Kamil na Unii słyszał plotki o studentach wyrzucanych z domów za orientację. Musimy być ostrożni, powtarzałem. Weekend spędziliśmy w domu, oglądając filmy, rozmawiając. Ale napięcie rosło. Kamil chciał więcej bliskości emocjonalnej, która graniczyła z zakazaną. Dlaczego nie możemy być normalni? Pytał. Bo nie jesteśmy, odpowiadałem. W niedzielę poszliśmy na spacer po Łazienkach. Widząc pary heteroseksualne, zazdrościliśmy wolności. Gdybyśmy nie byli braćmi, westchnął Kamil. W poniedziałek kryzys. Ciotka wpadła niezapowiedzianie. Co wy tu robicie sami? Zaskoczeni, udawaliśmy braterską rutynę. Ale jej wzrok był podejrzliwy. Po jej wyjściu Kamil eksplodował, nie mogę tak żyć. Powiedzmy wszystkim kropka. I co? Stracimy wszystko? Kłótnia skończyła się łzami. Tej nocy Kamil spał na kanapie. Następnego dnia w terapii terapeuta zasugerował separację. Pokrewieństwo komplikuje wszystko. To może być toksyczne. Kamil wyszedł wściekły, ja zostałem, słuchając. Musisz pomyśleć o sobie kropka. Wracając, znalazłem Kamila pakującego walizkę. Wyprowadzam się do przyjaciela. Szok. Nie możesz. Ale on wyszedł, zostawiając mnie w pustce. Samotność była torturą. Dzwoniłem, ale nie odbierał. W pracy popełniałem błędy. Paweł pocieszał, miłość boli. Nie wiedział, jak bardzo. W końcu Kamil wrócił po rzeczy. To dla dobra nas obu. Ale w jego oczach widziałem wahanie. Zostań, błagałem. Został, ale napięcie pozostało. Spotkaliśmy się z Tomkiem. Opowiedział o swojej walce z rodziną. Moi rodzice mnie wyrzucili, ale teraz akceptują. Jego historia dała nadzieję, ale też strach. A jeśli nasi nie?
Kamil był optymistą, zmienimy ich, kropka. Ja sceptykiem. Rodzice dzwonili codziennie. Kłamałem o wszystkim. Sumienie gryzło. Kamil zaczął spotykać się z innymi, nieromantycznie, ale by przetestować. Zazdrość paliła. Robisz to, by mnie zranić? Nie, by zrozumieć. Konfrontacja w kuchni skończyła się uściskiem pojednania, ale zaufanie pękło. W połowie drugiego tygodnia Kamil przyznał, spotkałem faceta. Nic poważnego, ale... Zdrada emocjonalna uderzyła mocno. Dlaczego? Bo ty się boisz. Wściekły, wyrzuciłem go. Ale po godzinie wrócił, przepraszając. Jesteś jedyny. Wybaczenie przyszło, ale z ceną wątpliwościami. Terapia stała się regularna. Terapeuta drążył konflikty. Wasza relacja to mieszanka miłości i zależności. Kamil bronił, to prawdziwe. Ja przyznawałem rację. Ale społeczeństwo? W wiadomościach mówili o paradach równości atakowanych w mniejszych miastach. Jesteśmy w Warszawie, tu bezpieczniej, mówił Kamil. Ale ja wiedziałem, że nie. Kryzys kulminował w czwartek. Rodzice ogłosili wcześniejszy powrót. Panika. Co zrobimy? Kamil chciał powiedzieć prawdę. Ja nie. Kłótnia eskalowała do krzyków. Jesteś słaby. A ty naiwny. W końcu zgodziliśmy się na kompromis, ukrywanie, ale planowanie wyjazdu. Ale zdrada czaiła się. Dowiedziałem się, że Kamil powiedział przyjacielowi. On nas nie łajde. Ale ryzyko rosło. W nocy nie spałem, myśląc o konsekwencjach. Co jeśli rodzice się dowiedzą? Stracimy dom, rodzinę, wszystko. Powrót rodziców był jak bomba z opóźnionym zapłonem. Przyjechali wcześniej, zastając nas w napiętej ciszy. Coś nie tak? Zapytała mama. Uśmiechnęliśmy się fałszywie. Ale Kamil nie wytrzymał długo. Wieczorem, przy kolacji, wybuchł, musimy porozmawiać. Serce mi zamarło. Opowiedział wszystko, naszą miłość, konflikty. Rodzice zamarli. Ojciec wstał, to żart? Mama płakała. Jak mogliście? Jesteście braćmi. Kamil bronił, miłość nie wybiera. Ja milczałem, sparaliżowany. Ojciec krzyczał, to grzech. Wyprowadźcie się.
Tej nocy spaliśmy w hotelu. Kamil był załamany, ale zdeterminowany. Walczymy. Ja czułem winę. To moja wina, że się wahałem. Następnego dnia rodzice dzwonili, żądając wyjaśnień. Spotkaliśmy się w parku. Mama błagała, to choroba. Idźcie na terapię. Ojciec groził, jeśli nie skończycie, wydziedziczę was. Społeczeństwo dołączyło. Ciotka dowiedziała się, plotki rozeszły. W pracy Paweł unikał mnie. Słyszałem. Straciłem przyjaciół. Kamil zrezygnował z Unii, bo koledzy szydzili. Gej i kazirodztwo? Jesteście chorzy. Ulica stała się wroga, spojrzenia, szepty. Szukaliśmy wsparcia w społeczności LGBT. W klubie na Chmielnej spotkaliśmy innych. Wasza historia jest ekstremalna, mówili. Ale dali rady, ucieknijcie. Kamil chciał do Niemiec. Ja wahałem się, co z Polską? Naszym domem? Konflikt wewnętrzny osiągnął szczyt. Kochałem Kamila, ale cena była wysoka. Rodzice zerwali kontakt. Nie mamy synów. Ból był fizyczny. Kamil obwiniał mnie, gdybyś był silniejszy. Ja jego, twoja impulsywność nas zniszczyła. W terapii terapeuta ostrzegał, ta relacja może was złamać. Ale my trwaliśmy. Znaleźliśmy małe mieszkanie na Żoliborzu. Żyliśmy w ukryciu, ale miłość kwitła. Jednak społeczeństwo naciskało. Kamil stracił pracę w kancelarii, nie pasujesz do wizerunku. Ja awansowałem, ale pod presją. Zdrada przyszła niespodziewanie. Kamil spotkał się z dawnym przyjacielem, który obiecał pomoc. Ale to była pułapka, nagrał rozmowę, szantażując. Zapłać, albo wszyscy się dowiedzą. Panika. Skąd pieniądze? Sprzedaliśmy rzeczy, ale to nie wystarczyło. Konfrontacja z szantażystą w ciemnej uliczce. Kamil uderzył go, ja powstrzymałem. Nie warto. Ale incydent trafił do policji. Przesłuchania, co was łączy? Kłamaliśmy, ale prawda wyszła. Media podchwyciły, bliźniacy zakazanej miłości. Anonimowość prysła. Rodzice interweniowali, oferując pomoc pod warunkiem separacji. Wybierzcie rodzinę. Kamil odmówił, ja wahałem się. Może to koniec? Ale miłość zwyciężyła, uciekliśmy do Krakowa, zmieniając tożsamość. W nowym mieście napięcie nie ustało. Kamil znalazł pracę w barze, ja w sklepie. Ale tęsknota za rodziną gryzła. Dzwoniłem do mamy potajemnie. Wróćcie, ale osobno. Łzy? Nie mogę.
Wysoki punkt. Kamil zaproponował ślub za granicą. Zróbmy to oficjalnie. Romantycznie, ale nierealnie. W Polsce to niemożliwe. Kłótnia znów. Jesteś pesymistą. Realistą. W Krakowie życie było cieniem dawnego. Ukrywaliśmy się, ale miłość gasła pod presją. Kamil zaczął pić, ja zamykać się w sobie. To twoja wina, oskarżał. Nie, nasza kropka. Terapia online pomagała mało. Rodzice szukali nas. Detektyw znalazł. Spotkanie w kawiarni, wróćcie do domu. Ale warunki te same. Kamil wybuchł, nigdy. Ja mediowałem, ale bez skutku. Zerwanie ostateczne. Społeczny ostracyzm rósł. W barze Kamil usłyszał o Belgii. Walka, szpital. Dlaczego nie uciekniemy za granicę? Zapytał ze szpitalnego łóżka. Zgodziłem się. Plan, Berlin. Zbieraliśmy pieniądze, sprzedając wszystko. Ale zdrada wewnętrzna. Spotkałem dawną miłość heteroseksualną, bezpieczną. Pokusa normalności. Co jeśli to błąd? Myśli dręczyły. Kamil zauważył, kogoś masz? Zaprzeczyłem, ale kłamstwo zatruło. Wyjazd zbliżał się. Bilety kupione. Ale w ostatniej chwili rodzice przyjechali. Nie róbcie tego, kropka. Mama płakała, ojciec błagał. Jesteśmy rodziną. Kamil wahał się po raz pierwszy. Może mają rację? Szok. Co? Konfrontacja w hotelu. Kamil przyznał, boję się. Może to grzech. Wiara, wpojona od dziecka, wróciła. Nie mogę tak żyć. Zdrada ostateczna. Wybierasz ich? Wybieram spokój. Zostałem sam. Kamil wrócił z rodzicami, obiecując terapię naprawczą. Ja zostałem w Krakowie, załamany. Dzwonił, przepraszam. Ale zaufanie zniszczone. Nowe życie, znalazłem pracę w NGO dla LGBT. Pomagałem innym, lecząc siebie. Spotkałem Pawła, nie tego z pracy, nowego. Wsparcie, nie miłość. Ale echo Kamila pozostało. Rok później wiadomość, Kamil żeni się. Z kobietą. Dla rodziny. Ból wrócił. Spotkaliśmy się potajemnie. To dla dobra wszystkich. Kropka. Kłamiesz sobie. Kropka. Łzy, pożegnanie.
Refleksja, wybory kosztowały wszystko. Straciłem brata, miłość, rodzinę. Ale zyskałem wolność? Społeczeństwo zmieniło się mało, wciąż walki o prawa. Lata mijały. W 2030 roku mieszkałem w Berlinie, gdzie mogłem być sobą. Pracowałem w organizacji praw człowieka, walcząc o równość. Ale przeszłość nawiedzała. Dostałem list od Kamila, żałuję. Był rozwiedziony, samotny. Rodzice zmarli, nie wybaczywszy. Spotkanie w Warszawie. Starzy, zmienieni. Dlaczego zdradziłeś? Strach zwyciężył. Wybaczenie przyszło ciężko. Może zaczniemy od nowa? Ale tabu pozostało. Jesteśmy braćmi. Rozmowa trwała godziny. Przyznaliśmy błędy, impulsywność, tchórzostwo. Społeczeństwo ewoluowało, więcej akceptacji, ale w Polsce wciąż opór. Czy było warto? Zapytał. Dla chwil szczęścia, tak. Ale cena, izolacja, trauma. Kamil próbował terapii, ja też. Zrozumieliśmy, miłość była prawdziwa, ale destrukcyjna. Może jako przyjaciele? Zgodziliśmy się. Powrót do normalności. Spotykaliśmy się jako rodzina, ukrywając przeszłość. Ale w środku nocy wątpliwości wracały. Co jeśli to nie koniec? Historia nasza stała się lekcją. Dla innych w podobnych sytuacjach, walcz, ale mądrze. Nie niszcz wszystkiego. W końcu, po latach, Kamil wyznał, nadal cię kocham. Ale wybraliśmy separację. Dla dobra własnego. Czy miłość między braćmi może być etyczna, czy zawsze prowadzi do zniszczenia?